I ostatnie zdanie.
Nawet ona do twojego domu, czy ty do niego, czy ty do jej domu nie wejdziesz.
Ostatnie zdanie, Krzysztof. Spójrz mu w oczy teraz i powiedz do niego ostatnie zdanie.
Wojtku, wróć. Wróć, ja proszę.
Synu, była ta piosenka, pamiętasz?
Tak, wróć, synu, wróć.
To zaśpiewaj dla niego, może to.
Wróć, synu, wróć. Z daleka.
Daleka.
Twój ojciec czeka stęskniony. Wróć, synu, wróć. Z daleka na ciebie twój tatuś czeka, stęskniony, zmartwiony po tobie.
Dziękuję, Krzysztof.
A ty, synie, bo wiele lat młodszy ode mnie. Ja wiele lat starszy od ciebie. Ty mnie powinieneś słuchać, Wojtku. Ty mnie powinien pomagać.